Hej, dzisiaj kontynuujemy walkę z squidem. Czyli zaczniemy sobie z tej samej pozycji. Jesteśmy tutaj. Otworzyłem lapel. Właśnie, zrobiłem sobie wejście. Jesteśmy tutaj i teraz dzisiaj skupimy się na uchwycie nie z poprzedniego filmu, tylko tutaj w drugą stronę. Teraz, jak jestem tutaj, przez to, że obróciłem swój nadgarstek, o wiele lepiej będzie mi, żeby się obrócić w tą stronę tu. Okay? I teraz taki jeden z najbardziej podstawowych sweepów, który przychodzi nam do głowy, to jest jeśli ta noga jest wystarczająco blisko mnie, mogę złapać tutaj za kostkę, ewentualnie jeśli miałem wystarczająco dużo czasu, mogę złapać za nogawkę. I właśnie, wyciągam tutaj piętę, tak żeby wciąż mieć kontrolę. Właśnie stąd mogę popchnąć Sylwię, wstaję do góry i teraz jestem tutaj w dobrej pozycji. Nie lubię za bardzo odpuszczać tego lapela od razu, tylko wolę najpierw przechodzić w tą, potem ewentualnie bym mógł tutaj wchodzić sobie do cradle'a. Ok? Jeszcze raz. Jesteśmy tutaj. Dało mi wejść pod nogę, obracam się. Jesteśmy tutaj. Udało mi się zablokować nogę, stawiam stopę, wyciągam piętę. Powód, dla którego wyciągam piętę, jest taki, że jeśli przytoczę tutaj Sylwię, to moja noga jest tutaj uwięziona. O ile chcecie tylko zamknąć tutaj osobę w zamkniętej gardzie, to jest ok, ale jeśli ja chcę wstać do góry, to musicie wyciągnąć tą piętę. Ok? Czy jesteśmy tutaj? Wyciągam, wstaję do góry. I teraz, jak jesteśmy tutaj, tak jak mówiłem, mogę przejść tutaj na stronę. Ewentualnie, co ja lubię o wiele bardziej robić, to zawsze lubię blokować tą stopę i sobie tutaj przechodzę przy użyciu cradle'a. Ok? Teraz, za każdym razem, jeśli czuję, że osoba wycofała się zawczasu, jesteśmy tutaj, e, trochę bardziej naprzeciwko kamery sobie. Jesteśmy tutaj. Sylwii udało się wyciągnąć tą nogę do tyłu. Próbowałem się obrócić, patrzcie, nie, nie daje mi Sylwia. Patrzcie, mogę stąd złapać sobie po przekątnej i robimy podobną akcję jak wcześniej, czyli wysuwam się do dołu i teraz ważne jest to, żeby troszeczkę tą piętę wyciągnąć. Czy jesteśmy tutaj? I teraz patrzcie, moją prawą nogą zahaczę. Zauważcie też, że schowałem swoje kolano tutaj między nogi i jesteśmy tutaj sobie w X-ie. Teraz stąd od razu nasuwa się kilka opcji. Jeśli podam po przekątnej, mogę przeprowadzać tą nogę, zachodzić tutaj za plecy. Ewentualnie, co lubię robić najbardziej stąd, to po prostu wstaję do góry. Czyli jeśli miałem uchwyt w tą stronę, to się mogę teraz zamienić i po prostu robię techniczne wstawanie. Czyli rozciągam Sylwię i wstaję tutaj sobie do góry. I ten uchwyt jest o tyle fajny, że nawet jeśli Sylwia stopa spadnie z tego mojego bicepsa, to właśnie ja wciąż mam ten lapel tak naprawdę. Więc wciąż będzie trudno Sylwii skontrolować to. Tutaj mogę złapać za kołnierz, mogę odpychać, patrzcie, jeśli podam sobie tutaj po przekątnej, mogę wstawać tutaj, zachodzić za plecy, ewentualnie mogę po prostu wstać i wykonać sweepa. Ok?
Czyli jeszcze raz, byłem sobie tutaj. Sylwia nie daje mi tutaj złapać tej nogi. Podhaczam, wsuwam biodra. Złapcie sobie tutaj za kołnierz, żeby łatwiej wam było skręcić biodra. Jeśli jesteście mobilni, możecie od razu. Ale ja osobiście zawsze lubię złapać za ten kołnierz, żeby kontrolować posturę nawet mocniej. Wysuwam biodra, chowam piętę. Wchodzę do góry, patrzcie. Zmieniam sobie tu, tutaj uchwyt, żeby był troszkę mocniejszy. Pcham, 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 pcham. Wstaję sobie tutaj najpierw na łokieć, potem na dłoń. I teraz, jak jesteśmy tutaj, zobaczcie, mogę wstać tą nogą, ewentualnie jeśli ta noga spadnie, to wciąż ten uchwyt jest dosyć mocny. Jeśli mieliście uchwyt w ten sposób, też jest ok, ale osobiście tutaj czuję, że jest trochę presja na mój nadgarstek, więc o wiele bardziej lubię kontrolować w ten sposób. Teraz, jeśli złapię za ten kołnierz, to znowu możemy robić podobne akcje jak wcześniej. Ewentualnie, jeśli podam sobie w tą stronę, mogę tutaj zachodzić za plecy, albo tak jak robiliśmy w, na pierwszym filmie, stań do góry sobie. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Jak jesteśmy tutaj, to zawsze mogę obalić sobie tutaj na plecy. Jeśli się cofniecie do pierwszego filmu z Galaxy, to tam tłumaczyłem trochę więcej o tym, ok? I taka ostatnia rzecz, która jeszcze tutaj się może zdarzyć. Jesteśmy tutaj, podałem i teraz czasami co Sylwia zrobi, to ona pójdzie na te kolano do maty mocno i będzie trzymało te kolano tutaj do środka. Więc teraz ani nie mogę się tutaj pod Sylwię wkręcić, ani nie mogę wejść tutaj do X-a. Patrzcie, stąd co zrobię? Pójdę, przesuńmy się troszeczkę. Pójdę swoją prawą ręką tutaj między nogi i pójdę do tego dalszego kołnierza. Popatrzcie, bo tutaj już kołnierz jest dosyć mocno naprężony przez ten lapel, tak? Oczywiście, jeśli bym mógł wyjąć tą nogę, mogę tutaj wstawić do obu nóg. Mogę tutaj łapać za kostkę, mogę sobie podawać, wstawić, jest dużo opcji. Ale często jest tak, że osoba niewystarczająco się pcha na mnie i niewystarczająco odpycha się ode mnie, mniej więcej jest w pośrodku. Dlatego stąd co zrobię, to właśnie usiądę, nie muszę się bać o knee slide'a, bo mam ten lapel. Wchodzę sobie pod, yy, do góry popatrz sobie. O. I popatrzcie, mogę złapać sobie tutaj za kołnierz, widzicie? Czyli cały czas trzymam tą kontrolę, podaję sobie, łapię. I teraz, jak jesteśmy tutaj, to już jest dosyć łatwo. Wykopię sobie i znowu jesteśmy tutaj w dobrej kontroli. Ważne jest to, żeby ten uchwyt był wystarczająco tutaj głęboko. Nie mogę być po prostu tak, bo stąd jak Sylwia będzie się wstawała do góry, to właśnie tutaj nie ma takiego naciągnięcia. Ale jeśli posz-, poszedłbym trochę dalej, przede wszystkim jak ściągnę, to jak Sylwia teraz wstaje, to właśnie może wstać, ale się nie może wyprostować. I stąd mogę znowu łapać, łapię za swój nadgarstek, mogę łapać i rzucać.